Dzień dobry, dzień dobry. Witam serdecznie osoby spod znaku raka i patrzymy sobie przekaz, horoskop na październik dla Was. Pamiętajcie, że jest to tylko czytanie ogólne, więc tylko bierzecie to, co może być dla Was podpowiedzią, wskazówką. No i tutaj piękny się zapowiada czas, bardzo pracowity, bardzo owoc, owocny i bardzo stabilny, więc moi drodzy, tutaj mm, karty mi pokazują, że jeżeli chodzi o pracę i o kwestie zawodowo-finansowe, to jest Wasz czas. Październik to jest ten czas do tego, żeby prosić o awans, żeby spełniać się zawodowo, żeby tutaj e, po prostu poczuć się bardzo mocno stabilnym finansowo. To jest dobry czas do kupna, sprzedaży nieruchomości. To jest dobry czas do zainwestowania w coś, w jakiś fajny biznes, który chodzi Ci po głowie, bo za jakiś czas on przyniesie Ci naprawdę super obfitość, wielkie tutaj prosperity do Ciebie idzie. Karty mi pokazują, jeżeli jesteś osobą, która gdzieś mm, ma jakieś sprawy związane z jakimiś majątkami, która gdzieś jakieś sprawy związane z takie rodowe, zachowki, majątki, jakieś podziały, to tutaj karty pokazują, że tu pięknie się zaczyna dziać, wiele kwestii się w tym temacie wyjaśnia z korzyścią dla Ciebie. Ja też tutaj widzę, że bardzo dużo pozytywnych wiadomości do Ciebie przychodzi, możesz otrzymać jakieś zaproszenie ważne dla Ciebie, ktoś Cię może docenić, pochwalić, pięknie się tu pokazuje. Karty mi też pokazują, że możesz odkryć w październiku osobę fałszywą w swoim otoczeniu, kogoś, kto nie do końca Ci dobrze życzy, kogoś, kto jest nieprzychylnie do Ciebie nastawiony, kogoś, kto robi na Twój temat plotki. Może być też tak, że możesz odkryć złodzieja, osobę, która po prostu kradnie Twoją energię, osobę, która jest tym złodziejem energetycznym, tym wampirem energetycznym. Możesz poczuć, przy kim Ci już nie jest dobrze, z kim nie wibrujesz na tych samych, na tym samym poziomie. I tutaj będziesz robić czystki w swoim otoczeniu. Karty pokazują. Możesz też coś znaleźć. Jeżeli coś zgubiłaś, zgubiłaś i to Ci zaprząta mocno głowę, bo gdzieś tam no cierpisz z tego powodu, bo ta rzecz była dla Ciebie ważna, to karty pokazują, że tą zgubę możesz właśnie, drogi raku, w październiku znaleźć. I cóż tu mogę jeszcze powiedzieć? Trochę może Ci brakować cierpliwości, tak tutaj karty pokazują. Trochę tej cierpliwości Ci może brakować, więc tutaj trzeba nad tą cierpliwością popracować. Karty mi też pokazują, że jeżeli jesteś w jakiejś relacji i od dłuższego czasu czujesz, że coś nie idzie, coś Ci nie pasuje, możesz odkryć oszustwo tej osoby. Możesz odkryć tą zdradę, to, że ktoś Ciebie właśnie zdradził, to, że ktoś Ciebie zdradza, to, że ktoś nie jest lojalny w stosunku do Ciebie. Także tutaj no, takie energie się pokazują, moi drodzy.
Jeżeli jesteś osobą wolną, singlem, to karty pokazują, że będąc na jakiejś uroczystości, jakiejś takiej imprezie, uroczystości, możesz z kimś nawiązać serdeczną rozmowę i to może przerodzić się w jakąś przyjaźń i co z tego dalej wyniknie, moi drodzy, to ja nie wiem, bo tu by trzeba było szerzej karty postawić, tak? Ale tutaj jakaś znajomość jak najbardziej u Was, drogie raki, może się nawiązać i z tego może coś się zrodzić, czemu nie? Jeżeli chodzi o zdrowie, przewlekłe choroby, które gdzieś mm, co jakiś czas u Ciebie powracają, a Ty z tym nic nie robisz, czyli przyjrzyj się swojemu organizmowi, bo w październiku może dawać znów te same symptomy, objawy, które jakiś czas temu były, co jakiś czas się w Twoim życiu pojawiają. To są przewlekłe choroby. Warto by było też mm, zadbać o suplementację organizmu, najważniejsze witaminy, które są dla nas, dla ludzi potrzebne do dobrego funkcjonowania. Zwróć na to uwagę i jaka tutaj jest rada dla Ciebie. Odmłodzenie. Sen jest dobry na wszystko. Odśwież ciało, umysł i duszę. Czyli zadbaj o zdrowy sen. Wszystkiego dobrego. Pozdrawiam, papa.